Gramy w Roblox. Gramy sobie w Brawl Stars Tycon. Ja jestem Game Pro. I właśnie gramy w tą grę gierkę. Oczywiście Robloxa polecam, bardzo fajna. O, tutaj. O, ja jestem pro, mogę sobie tak zrobić. Nie, tego nie mogę. Tylko trochę klocków pozbierać i już mam kolejny dropper. Dobra. Aha, aha, aha. Mm, na razie fajnie, fajnie. Fajny jakiś gościu mi wbił, nie? Idź stąd. Ty nieznany człowieku. Elo. No co, elo. Elo widzu. Elo widzu, nagrywam. Dobra, napiszę. Kurde, nie. Mm, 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 nie pykło. To nie mogłem. Bo nie pykło. Dobra. Dobra, elo, gościu, zaprosiłem ciebie. Bo chyba wiesz, że jestem youtuberem. No to fajnie, widz. Dobra. Pamiętajcie o zostawieniu łapki i subskrypcję na taki dobry początek. Dobra. Może dobijemy te dziesięć subskrypcji, bo na razie jest trochę ciężko, ale, ale możemy ułatwić to, kiedy dacie tą łapencję. Dobra, tutaj możemy sobie kolor. O, tak jest. Każdych tych. Okej, fajnie. Idzie fajnie bardzo. Idzie bardzo fajnie, dobra. Tam jest ten.
No proszę pana, zaraz pani wróci.
No dobra, uzbierałem kilka pieniądzów i mamy dużo. Dobra, kupujemy sobie to. Easy. Teraz. Dobra, mamy wejście na górę. Jesteśmy teraz prosami, ale byliśmy na początku. Wy też jesteście prosami, oczywiście. Mm, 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 mm. Ładuj się.
Dobra. Shit. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Nic nie było. Jest! Wreszcie! Jak ktoś nie był na tym, y, o, na tym, na tym to te kaktusy biją. I jak zbierałem pieniądze, to brałem sobie od tego i przypadkowo weszłem w kaktus. I mnie zabił. Najlepsza śmierć w, na świecie. Zostać zabity przez kaktus. Ja. Yeah. Dobra. Mm, no. Działaj, działaj. O kurde. Ej, ja zrobię złą rzecz. Niech jakiś nobek niech będzie chce. Chodź, chodź, chodź. Chodź. No chodź, nubu. Chodź. No chodź. Chodź. Ja chcę ci coś pokazać. Chodź. Chodź. Ja ci pomogę. Ja ci pomogę. Pa, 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 patrz. Jak to teraz leci. Widzisz? Kościół? A teraz trzeci słabo. Chodź. Chodź, ja chcę coś pokazać, o nie. Nie chcą ludzie. Dobra. Chcę tego nubka uwięzić, żeby było takie fajnie. Chodź, e, chodź, chodź. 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 O nie, dobra. Ludzie nie chcą być strollowani, ale my będziemy mieć tego na wszelki wypadek. Dobra. Trzy. Bardzo szybko to idzie. I'm anyway. Dobra. Hello. Dobra. Mm, nie ma nawet żadnego gościa, kurde. Mogliśmy kogoś trollować. Chodź gościu, jest, ja chcę cię strolkować. O nie. O ty kurde, o ty. O ty.
Ja to zebrałem? Nie, nie zebrałem. Dobra, ja ci pomogę, gościu, bo ja mu pomagam. Ja jestem takim uczynnym gościem, że mu pomagam. Widzisz? Proszę bardzo. Pomogłem gościowi i ma... Dobra. Nice. Nice, nice, ale... Zbieraj mi się hajs. Siło robią. Dobra. Tyn, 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 tyn. Goodbye. Oczywiście będę miał otwarte, żeby kogoś trolkować. Hello. Robiłem takie coś. I potem... Co? Patrzcie. Ktoś stanął na kaktusie, bo ja stanęłem na kaktusie i nie dostałem żadnych obrażeń. Taki jestem pro. Dobra. A już mi się zbiera jak gadu gadu, kurde. Mój. No jestem najbogatszy megabox. Trochę. Mm, trochę mu się... Trochę ten megabox nie fajnie wygląda. Dobra. Źle się... Dobra, już nic. Problemy techniczne. E, chodźcie ludzie. Ludzie, chodźcie. Chodźcie do mojego domku, jest za free, a wasz nie za free. A ten zrobi sobie zabezpieczenie. Zabezpieczenie. A po co? Po nico. Dobra. Nie wydurniaj się, kurde. We. I one, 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 two, three, five. O, samochód! Jaki fajny samochód. To jest Karl. A, Karl. O, siema. Karl. Wy... Chciałbym się wydropić, ale mi się nie udaje, bo dawca mi wy... daje mi punkty mocy do maksa. To, to nie mogę ciebie wydropić. Widzisz? Nawet nie mogę na, na ciebie z tobą jechać dalekiej, na daleką podróż.
Nie wiem, co to było. Fajnie. A, nie. Mm, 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 kaktus, prawie mnie zabiłeś. O nie, I'm Sammy Jonesy. You girl. A, to tylko te kolce biją. To znaczy, że na górze nie ma kolców. No jestem prosem. Widzicie, kurde, kurde. Nie. Oh my god, this Amy. Dobra, let's go this place. Let's go this place. Zawsze, zawsze chciałem to zrobić. Dobra, nie robię tego. Nie zabiłem się specjalnie, jak po nubsku. Chodź, gościu. Chodź, gościu. Eluwina. Siemaneczko. A ty co teraz zrobisz? No. Dobra, zbieram sobie hajs i do was wrócę. O, jak fajnie wydropiłem tika! Jak fajnie. Dobra, zbieram hajs. No dobra, zbieram hajs sześć tysięcy. Dobra. Nic nie był. Ban. O, za dostanie bana dostałem hajs. Jest! Tak to powinno być w każdej gierce. Tak powinno być. Zostawcie lajka i subskrypcję. Dobra. Mm, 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 mm. I'm a away. Kaktus mnie dźga nożem. O nie. Dobra. Piper. B. Poco loco. Shut up is this. Jadary. Hello, motherfucker. Nie wiem, co się stało ratunku. Jajko mnie zaatakowało z pistoletami. Jajko z pistoletami i, ka i kapeluszem mnie zaatakował. Jakie zło. Dobra, zapraszamy kolejnych gości do pokoju trolkowego. Chodźcie do tego pokoju, to jest najlepszy pokój w, w tylko kosztule, tylko kosztuje dziesięć złotych. A wy macie A dobra jest. Jeden ma pięć, a jeden ma ileś tam tysięcy. A nie, jeden tysiąc i... A elo. Elo stary. Elo sleep. Elo, elo, elo. Co? Co? Jesteśmy przyjaciółmi i się zabił. Oh my gosh. Nie rozumiem tych graczy. Dobra, Poco Loco. Kupujemy Pokosa. Leonek. Whip. Dobra. Kto chciałby wydropić Leona, wpisze w komentarzach. A kto wydropił, to też pisze. Będzie bardzo fajnie. Dobra. A ja wam tym bardziej wbiję na kanał, zasubskrybuję was i lajku, i zawal, i zalajkuję was i będzie dobrze. Dobra. Poco Loco. Eluwina. Nie śpiewaj mi Eluwiny, zostaw mnie. Eluwina. Cicho. To zaraz cię wybiorę do za, zadymy i cię ból, kurde, wyjaśni. I wtedy przegram. Ale, ale się wyjaśni ból. I będzie, i będzie dobrze. Ty zły Pokoloko. Musimy uzbierać na Eleonka. Ją Leony. Znikam. Jestem pro, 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 pro. Jestem jak wielki Leon. Znikam sobie taki sen. Mam easter na creeperze. Nic nie słyszeliście ode mnie. Dobra, a like. Subscribe. Odrymowało się. Uj, ty kaktusie! El Primo! Primo patrz. Primo is dead. Hello, motherfuckers. No nic nie było. I'm away. Co ty kurde hakerze robisz? Ty kurde hakerze, ty hakerze, ty hakerze, ty hakerze. I... Eluwina. E, Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. E, e, Eluwina. E, ojca, matki, syna, e.